Elo, elo, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Wielu, wielu z Was prosiło o przepis na chlebek, więc dzisiaj Wam to pokażę. Pomimo, że już jest vlog wcześniej na kanale z tego, to myślę, że no nie zaszkodzi o tym wspomnieć, dlatego że po prostu ja ten chlebek robię dosyć często. W tym wideo akurat robiłam bochenek dla siebie i dla sąsiadki, dwa takie malutkie, ale podam Wam proporcje na jeden chleb. To jest 500 gramów mąki. Ja używam amerykańskiej mąki, nie żadnej specjalnej polskiej, więc nie umiem Wam powiedzieć nawet, jaka jest mąka do chleba, jeżeli chodzi o polską. Dodatkowo paczuszkę drożdży, jeżeli macie świeże drożdże, bo to były suche, jeżeli macie świeże drożdże, to rozrobić je z pół szklanką mleka i dodać troszkę cukru. Mieszamy to wszystko i praktycznie ten chleb ma 4 składniki. Mąka, drożdże, sól i woda. Ja czasami urozmaicam i w tym przypadku dodałam również mleka w proporcjach na 500 gramów mąki 200 gram wody, ciepłej wody, nie gorącej, żeby nie zabić drożdży, ale bardzo ciepłej i dodatkowo do tego dałam mleka. Mleka ciepłego, ja akurat miałam za gorącą wodę, więc dodałam prosto z butli mleko i to było w proporcji około 150 ml, więc razem 300, 350 maksymalnie. Mi troszkę zostało tego mleka. Powiem Wam szczerze, że ona ma być taka troszkę klejąca, ta kulka. Ta mi nawet nie wyszła aż taka klejąca. Więc jeżeli będzie troszkę bardziej klejąca, jest ok, ale nie dodawajcie za dużo wody. Ja wszystko biorę praktycznie na oko, więc zacznijcie może od szklanki. Jeżeli będzie za mało wody, bądź też ciepłej wody, dodaję bardzo ciepłej wody, no to wtedy dolejcie sobie troszeczkę więcej. To jest ciasto bez wyrabiania, więc nie musicie go wyrabiać albo taką łopatką, albo właśnie drewnianą kopystką możecie dobre 3 do 5 minut, tak jak ja to zagniatałam, zagnieść to. No i na końcu przykrywacie szczelnie, odstawiacie, ja lubię podwójnie to przykryć, w ciepłe miejsce na około 2 2,5 godziny. Ja to często patrzę, że czasami nawet i po 1,5 godziny jest ciasto wyrośnięte, więc no, tak 2 godziny około trzymam i odstawiam na bok. A tutaj zrobimy oczywiście brownika z pudełka. Bardzo niezdrowa wersja, ale powiem Wam, że u mnie rzadko kto je słodkie. I jak właśnie jemy, to jemy albo to takie żółte ciasto, to się nazywa yellow cake, taka babka, albo właśnie brownik. I robię to z proporcjami takimi, jak są na pudełku. Okay. Ciasto wyrosło, ponieważ ja mam na dwie porcje, takie mniejsze, to przedzielę to na pół. Dodam troszkę oleju, żeby to się lepiej tak właśnie rozdzieliło, ale chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że ten chleb oryginalnie ma również przepis, żeby go zrobić pod przykryciem albo w takim garnku do chleba. Ja tego nigdy nie używam, robię to albo w foremce, albo właśnie w takiej żeliwnej patelce i zawsze on mi wychodzi. Spróbowałam raz tylko właśnie w żaroodpornym naczyniu pod przykryciem 15 minut i 15 minut bez przykrycia i powiem Wam, że też wyszło, więc nawet okej, można to tak spróbować na jeden i na drugi sposób. Kochani, więc przepraszam za mes. Chciałam Wam pokazać. Tu jest amerykański brownik.
Chlebek. Chlebek jeden, tu dla nas niski, ale mówię Wam, jest naprawdę mięciutki. On rzadko kiedy mi wyskakuje większy. A tutaj w ogóle miał taką brytwankę, że się bardziej rozlał, aniżeli poszedł w górę. Jakby była węższa, to by poszedł w górę. A tu mam właśnie do sąsiadki. Taki zrobiłam mały, okrąglutki. Także chlebki naprawdę wyszły fajne. Mam nadzieję, że wypróbujecie kiedyś sami. Chleby piekę w 230 stopniach Celsjusza, czyli 450 Fahrenheita na 20-25 minut. Ja zawsze to monitoruję, bo wiadomo, piekarnik piekarnikowi nierówny. Po 25 minutach powinien już być zrobiony. Ja spryskuję tak po 15 minutach wodą, wstawiam z powrotem i nigdy się nie zdarzyło, żeby był surowy w środku. Hejka, hejka, kochani. Piąteczek, a my idziemy z Pawełkiem. Po całym gotowaniu, pieczeniu idziemy sobie, tam jest TJ Maxx, a dzisiaj przejdziemy sklep dalej do Rossa, bo w TJ Maxx parę dni temu byliśmy, bo muszę dokupić parę innych rzeczy do paczki
And ice cream.
i ice cream kupimy później w Targecie. Kupimy sobie ice cream, lody do brownika. Coś wam chciałam jeszcze powiedzieć. Okej, idź, możesz iść. No, u nas już zimno. Widzicie mnie ciągle w kurtkach, w nocy. -3, -4, 0 z rana, jak chłopaki wychodzą do szkoły. A później się to zmienia, jest tak, nie wiem, może plus 5, 7. Jutro ma być plus 12, więc zobaczymy. Taka bardziej jesienna pogoda. O, tutaj się chyba jutro przejdziemy jutro do tej restauracji. To jest taka ta właśnie wieżyczka, Village Square. W sensie, że wygląda jak zamek od środka. Tam byliśmy już parę razy. Chyba raz Wam pokazywałam. Przechodzimy koło siłowni i podążamy dalej. Już na pewno są, już dawno widziałam zimowe różne takie dekoracje, więc właśnie między innymi po to idę, ale znowu żeśmy mały wózek wzięli. Mogliśmy wziąć wagon, Pawełek.
Wagon?
No, bo będziemy mieć dużo zakupów. To co wtedy?
Oh,
That's okay, ale idziemy, chodź.
that's okay, Mom. We can just warm it.
Tak. Nie jest aż tak zimno, ale synuś sobie zażyczył rękawiczki założyć, no to dobrze.
Mama, we'll get the wagon. Get the wagon.
Go to the other store.
Dobra. Już jesteśmy przy TJ Maxie i zaraz obok jest Ross.
Mama, are we going or no?
Już zaraz, miesiąc lub dwa temu ktoś mi mówił o tych całych, poczekaj, jak to się mówi profesjonalnie w Polsce, te pick-up, że te gdzieś, gdzie zostawiają przesyłki, nie wiem, jak to nazwać profesjonalnie, ale postawili nam to w Rossie po raz pierwszy, zobaczcie. Więc Ameryka jest do tyłu, ja już to Wam mówiłam, dopiero teraz postawili order pick-up tutaj, że można to po prostu o locker, że to są takie z Amazonu, można sobie odebrać różne rzeczy. Dobra, a ja szukam ciuchów. Różnego rodzaju oliwy. A, super. Wzięłam taką sól himalajską, bo może być nawet fajna. Taco seasoning. Takie coś innego. O, ciekawe makarony włoskie typowe. O, takie, nie wiem, co to są, ale to są często takie do kawy. Biscotti. Pawełek, a zobaczcie, co on robi. Wiecie, jakie on ma czarne ręce? Pokaż te ręce. Sorry. Pokaż? Boże święty, tylko nie dotykaj do buzi, proszę cię. Tylko proszę cię, nie dotykaj do buzi. Tu witaminy różne mają, właśnie mają takie i z Włoch, makarony i różne inne rzeczy. Takie, wezmę parę. Czekajcie, data, dobra, 22. 22, nie wiem, czy to się pokruszczy. Paul, come here! Aż nabrałam ochoty na taki, wiecie co, dobry dżem. Paul, come here! No nie, wywalą nas z tego sklepu. Muszę kupić, tylko nasi lubią bez pestek. Olej też. Zimno tłoczony. Tak, cold press. Mój mango by pewno jest przemielony mango, ale że będzie ten, oni lubią truskawkowy. Znowu mango nie zjedzą. A ten ma te, wiecie, truskawkowy.
Good job. Good job, Paul. Piękne drzewka, a zobaczcie tu. Już ładnie tam restauracja przybrana. To nie oddaje tak akurat. Jak jechałam ostatnio, powiem Wam szczerze, na Pawełka piłkę, to rzeczywiście na tym moim iPhone'ie, tak jak nagrywa, ani nie robię żadnych filtrów, niczego. Kolory są piękne, ale teraz tutaj przez te lampy, wydaje mi się, to nie oddaje tego piękna, jak to naprawdę wygląda ta restauracja. Ale w tym tygodniu tam pójdziemy, więc zobaczycie z bliska, może będzie inny odbiór. Po prostu nie jest to tak wyraziste, jak jest w realu, jak ja to widzę. O, tu już mniej te światła dają, to tu chyba lepiej. Super, pięknie. Kiedyś była zamknięta, a teraz patrzcie, otworzyli. I Starbucks. I jedziemy z Pawełkiem obładowani zakupami i on ma jeszcze w rączce lody na kolankach.
No, we don't. Yeah, you can sit on it.
Pokaż, masz lody? Trzymaj mocno, ok?
Okay, I can hold the cup.
Pokaż, jak wyglądasz. <laughs> Załadowani zakupami. Następnym razem musimy wziąć wagon, ok?
Wagon.
Tak, ten wagon weźmiemy, bo nam łatwiej.
Cause we didn't
Jak paragon trzyma kurczowo.
take it.
A wzięliśmy lody. Jeden lubi śmietankowe, drugi lubi czekoladowe, bo do brownika Amerykanie zawsze jedzą, tak odgrzewają sobie tego brownika, jak już nie jest ciepły, i kulka lodów tak właśnie spływa na tym. Ja wiem, że teraz w Polsce też to się tak robi w restauracjach, ale kiedyś to tak nie było, żeby na cieście czekoladowym była kulka loda, bo taki misz-masz. Ale Amerykanie tak bardzo lubią i my też tak lubimy jeść, także jest fajnie. Kupiłam jedną pizzę taką chicagowską, taką grubą, bo ona jest normalnie, <laughs> słyszycie, aż wózek piszczy od ładunku, bo ona jest normalnie droga w restauracjach, ta pizza, która jest tam taka głębsza, a tu była dosyć tania, mała wprawdzie, ale spróbujemy sobie, jaka to jest taka mrożona pizza właśnie.
Sun can fall down.
Czy tak samo smakuje jak z restauracji, ta w grubym stylu, na grubym cieście wypełniona serem.
Dobre. Zobaczcie, czekoladowy, vanilla bean i brownik. Pan też się tu zajada, jeden i drugi.
We got YouTube.
Super dżemik wybrałam, bo już spróbowałam. Tak więc wypróbujemy na moim chlebku. Jam, jam, jam. A lubisz dżem, co ma w środku truskawkę, czy nie? Ten ma truskawkę, ale można ją...
The wrong number.
Jeszcze jedno sobie weź.
Thank you. I'm okay.
Super dżemik. Dawidziu, czemu się wciskasz?
Przepraszam, mamusia kochana, najlepsza na świecie.
A tu, kochani, chciałam Wam pokazać, jakie kupiłam Pawełkowi piżamki. Amerykańskie piżamki, one są takie dosyć wąskie, żeby właśnie w razie czego, jakby pożar był, to one tutaj jest właśnie taka, przylegają do ciała i specjalnie są takie dosyć ciasne, żeby jest napisane, że jest że się nie zapali ten materiał, o. Że, znaczy, no nie, że na 100%, ale że jest bardziej taka, mniej zagrożenia, że będzie się palił, jak jest bardziej przy ciele.
When you put that
Ubierzemy się w nową piżamkę, którą chcesz? This one? Or this one?
yeah. This.
Ty chcesz tą? Dobrze. No czekaj. No czekaj, bo masz brudną od czekoladki buźkę.
What did I eat?
Okej. Hej. Jak chcesz piżamkę, to musisz przebrać się dalej. Ściągaj to. Syneczku, to nie jest do golfa. To jest mój styk do YouTube. Polska Mama w USA.
Ale ładnie wyglądasz w tej piżamce. To jest numer 5. Ona jest troszkę dłuższa, ale dobrze, że ją wzięłam, bo z bawełny to czwórka jak mi przyszła, bo zamówiłam przez internet i dwie pary mi przyszły z Walmartu.
Goalie! Goalie!
Jak zamówiłam czwórkę, rozmiar na 4 latka, to była taka akurat, a jeszcze bawełna by się skurczyła może, więc myślę, że ta piątka jest super.
I got it!
Troszeczkę mu jest tylko długością za długa, ale tak jest super.
Just got it.
Pokaż! Chodź wszystkim powiedz bye!
Goalie!
Daj buzi.
Bye! Bye.
Daj buzi do telefonu, tak jak dajesz babci. O, super, ślicznie. Zrób night night, dobranoc.
Night, night!
<laughs> Tam może jest zeszyt, tu, tu, pod spodem.
No.
No to ty pewno wziąłeś. Mama przyniesie, tylko poczekaj.
Maybe you did it.
A jeszcze tam.
Yeah, I can hold it. I can hold it.
Okej, ale posuń się. Do the Caillou. Hurry up, I'm tired.
Caillou didn't eat his food. The girls were his daddy put it up,
On nie lubiał jeść food?
and he didn't eat his food like this. 'Cause he didn't eat. He said he wants to eat cookies.
Pawełek ostatnimi czasy lubi czytać mi książeczki. Raczej woli, żeby mu nie czytano, więc wymyśla sobie różne historyjki. I powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo przedłuża to dziecko, żeby nie iść do spania, więc trzeba w pewnym momencie po prostu to ukrócić. Po 4 książeczkach w końcu mogliśmy zrobić paciorek. Było to trochę, jakby to powiedzieć, challenging. Zanim zasnął, ja zawsze się koło niego kładę, obok jego łóżka, trzymam go za rączkę, śpiewam mu piosenki, kołysanki po polsku. Służączki, aniołku, bo a zrób Ducha Świętego, amen.
Boże, cola. Bible amen boshi.
Poczekaj. Aniołku Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy Pawełku stój.
Boshi masha poo.
Zostaw. Chodź. Rano, wieczór, we dnie, w nocy.
Z różączki i tu patrz, amen Boże. We dnie, w nocy bądź mu zawsze ku pomocy. Broń go od wszelkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Teraz hops. Rób hops. Hops, klops.
Mama, where's my pencil?
Co?
Where's my
Okej. Bo ty wziąłeś to na dół. Okej. Pawełek. Pawełek, hopśnij.
Mama,
Połóż się na poduszeczce. Okej.
look, you're going to it after or no?
Ja. Połóż się. Yeah, after.
No, no.
After I...
No, I can't give me pillows.
Już zaraz. Say dobranoc.
Ronald kids, I can't hold it.
Dobranoc, kids. No nie, już idziemy spać.
I can't hold it.
Co jesz, Kubuś? Mamy dziciu tak zrobiliśmy, żeby nie. Po ten French toast.
French toast.
O, a muszę wam się, słuchajcie, pochwalić. Patrzcie. AB Honor Roll. Tutaj w gimnazjum.
Czwartki i piątki.
Pięknie. Czwórki, piątki. Jakby miał słowo A, samo A, to by dostał takie niebieskie, jak zresztą dostał wcześniej. To jest za same piątki. Na kwartał, bo u was jest 4 razy, tak?
Mhm.
Tak, także u Dawida teraz są semestry, tak jak chyba w Polsce, 2 tylko. A ile miałeś czwórek, ile piątek, pamiętasz w tym semestrze?
Cztery piątki i trzy czwartki. Czwórki.
Czwórki, okej. A co to za data? 11, 5, co to jest?
11:05.
O, że dostaliście piątego.
Mhm.
Okej. Okej. Super. Congratulations. Więcej niebieskich przynieś, same piątki. <laughs> Tu nagramy tego pana, tylko tak trzeba po cichu, żeby nie widział. Pana Lesera, tak mówię. O, <laughs> zobaczcie, zobaczył mnie. Rób, rób, synuś, rób. Chociaż raz coś robisz na ogródku.
Liście. Liście zbiera. A tutaj te pod drzewem, Dawid! Te pod drzewem musi też zrobić. Musi je najpierw, jak to się mówi? No nie powiem znowu. Ściągnąć grabiami. Zgrabić, o, może tak. Weź zgrab te i dopiero je później, bo chyba ich nie ściągniesz tym. Nie przesuną się do ulicy. No, tutaj trochę ten, stąd, bo chyba z tyłu nie ma nic, nie? Tylko tutaj trochę. No jeszcze koło, ja wiem, że od nich spada, ale... Okej, dobra.
Ja się z Wami żegnam, kochani. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że chlebek wyjdzie dla tych, którzy chcą spróbować. I do zobaczenia następnym razem. Bye!